Cześć! Tu znowu Michał Bąk z marketingibiznes.pl. Wczoraj rozmawialiśmy o moich zobowiązaniach i tego, jak je spłacałem i czego się z tego nauczyłem. Dziś z kolei porozmawiamy o rzeczy zupełnie innej. Porozmawiamy o tym, jak w krótkim czasie, bo w zaledwie kilka tygodni pozyskałem ponad 2000 maili i tem, co się z nimi stało potem tymi mailami, jak je wykorzystywaliśmy i co dzięki temu osiągnęliśmy jako brand Elivo. Zacznijmy od tego, czym jest Elivo, tak na szybko. Elivo dziś jest agencją content marketingową, która obsługuje dwa segmenty. Pierwsze są to sklepy internetowe, czyli wszelkiego rodzaju e-commerce, drugie to startupy, w szczególności ukierunkowane właśnie na ten e-commerce, tak? Mocno zrobiliśmy sobie brand w tym segmencie, tak? Dziś nawet strona nie działa, większość zleceń przyjmujemy drogą właśnie przez social media, pozyskujemy klientów z polecenia, ale nie zawsze tak było. Cofnijmy się do czasów, gdy Elivo miało zerowy brand awareness i nikt nie znał takiej marki, nikt nie umiał wymówić tego słowa i nikt nie wiedział, czym jest w ogóle Elivo. Czyli mamy rok 2000 bodajże 15, gdy startujemy z agencją content marketingową i ukierunkowujemy się mocno na sklepy internetowe i tak jakby chcielibyśmy się pozycjonować w tym czasie. I na początku tego okresu, tak jak powiedziałem, Elivo miało zerowy brand awareness i większość ludzi w branży nie znała nas, tak? Może poza kilkoma osobami, bo wcześniej prowadziłem bloga MikeB.com, którym robiłem taki cykl wywiadów 21 pytań do, tak? I wówczas jakby nabyłem trochę znajomości w branży, ale jakby ta znajomość tego środowiska była praktycznie zerowa. Pomimo tego, że wcześniej wydałem e-booka, którego pobrało ponad 2000 osób, to był e-book jak zacząć sprzedaż w sklepie internetowym. E-book został pobrany ponad 2000 razy, ale nie mogliśmy korzystać z tych maili, dlatego że te maile były niestety nieweryfikowane, czyli zapisując się na nasz adres mailowy nie robiliśmy weryfikacji dwustronnej, no i przez to jakby te maile, jakbyśmy zaczęli komunikację, mogłoby się okazać, że były na tej liście osoby, które nie wyraziły zgody, żeby przetwarzać ich dane osobowe, no a my mieliśmy ich na liście, dlatego że właśnie zrobiliśmy pojedynczą, nie double opt-in potwierdzenie mailami. I dlatego tak jakby uważam, że nasz początek jako Elivo był taki z bardzo niskiego progu, bo zaczynałem jako taki bloger, który przepisał sobie, robił wywiady z osobami na MikeB.com, no i przez to zacząłem, stworzyłem wtedy właśnie jeszcze na MikeB.com domenie tego booka, pozyskałem pierwsze zlecenia po tym, jak odszedłem z etatu, znaczy tam gdzie byłem oczywiście jako firma, bo moja firma ma 8 lat, a na etacie byłem, ostatnim etacie byłem już jako samozatrudniony i osoba, która bardzo silnie przyczyniła się do tego, że stworzyliśmy coś nowego, jeżeli chodzi o Elivo, to osoba Daniela Kotlińskiego, który wtedy pracował jeszcze w InPoland. Ja pamiętam, jak pierwsze wywiady Daniela czytałem właśnie w tym magazynie internetowym. To były bardzo dobre wywiady i jakby po pierwszych kilku publikacjach. Napisałem do Daniela, że super, robisz super content, bardzo mi się podobają, zwłaszcza niektóre teksty były już wtedy na bardzo wysokim poziomie. Daniel jakby został poklepany po plecach, to później podsyłał mi kolejne swoje treści, które uważał za fajne. Ja je bardzo mocno czytałem, bo uważałem już wtedy Daniela za jednego z lepszych kontentowców, z których na tamten moment poznałem. Zresztą nie tylko na tamten moment. I Daniel też jakby co jakiś czas dawał mi propozycję, żeby jako ekspert od e-commerce'u wypowiedzieć się na łamach InPoland. Oczywiście mając na myśli e-commerce'u eksperta, to chciałem się już wtedy zacząć pozycjonować jako osoba, która właśnie w tym środowisku funkcjonuje. No i dzięki temu jakby nasza taka znajomość i taka trochę internetowa zaczęła i po pewnym czasie, gdy przyszedł czas na budowanie nowego brandu, jakim będzie Elivo, postawiliśmy stronę internetową pierwszą i postanowiłem, pierwszą osobą, którą chciałem mieć w zespole, to właśnie osoba content managera, który stworzy jakąś fajną rzecz u nas w Elivo. I właśnie od tego wszystko się zaczęło. Spotkaliśmy się z Danielem w Costa w Złotych Tarasach właśnie w 2015 roku, czyli już 4 lata temu od naszej pierwszej współpracy już minęło 4 lata. I wówczas postanowiliśmy, że zrobimy cykl dla właścicieli sklepów internetowych. Po tym spotkaniu właśnie Daniel powiedział mi, że aktualnie myślał o tym, aby odejść z dziennikarstwa i zająć się stricte content marketingiem. I jak potem się okazało, nie tyle content marketingiem, co w ogóle marketingiem szeroko pojętym, bo Daniel w międzyczasie ewoluował na prawdziwego marketera z całym szacunkiem do tego słowa mówiąc, bardzo wielofunkcyjnym. I okazało się, że tamto spotkanie było jakby dla Daniela było początkiem nowej kariery zawodowej, a dla mnie to był pierwszy eksperyment z content marketingiem i będziemy mieli odcinek bardzo szeroko pojęty o tym, co dał mi content marketing, to opowiem trochę więcej o tej perspektywie. No ale po kilku tygodniach od tego spotkania, gdy Danielowi jeszcze wygasała stara umowa, zaczęliśmy tworzyć strukturę takiego cyklu 6-tygodniowego, gdzie publikowaliśmy co raz w tygodniu, mieliśmy publikować jako element nauki blogposta dla właśnie właścicieli sklepów internetowych. Tam była mowa o content marketingu dla sklepów internetowych, o budowaniu opisów dla sklepów internetowych, budowaniu listy mailowej i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby przeszliśmy przez 6 różnych aspektów, od kampanii rabatowych, przez właśnie content marketing, aż na kampaniach PPC.
I dzięki temu pokazaliśmy światu e-commerce'owemu, jak chcemy się pozycjonować. I jakby zaczęliśmy głośno krzyczeć, chcemy się pozycjonować jako agencja content marketingowa ze szczególnym uwzględnieniem sklepów internetowych. Stworzyliśmy chałturniczy landing page, na którym opisaliśmy całą inicjatywę i pokazaliśmy światu, o czym będzie można przeczytać przez te 6 tygodni. No i zaczęliśmy zbierać pierwsze maile. Oczywiście na początku szło to bardzo dynamicznie, bo w ciągu pierwszego dnia zebraliśmy kilkaset maili, tam około 400 i później to trochę wyhamowało, przybywało tak do kilkudziesięciu dziennie, tak, po 20-30 rejestracji i w pierwszy taki cykl zakończyliśmy tam z kilkunaset mailami na koncie. Oczywiście, żeby zebrać te kilkaset maili w pierwszej fazie, poprosiliśmy kilku influencerów, aby poszerowali właśnie nasz landing page. Oni oczywiście, tamte czasy to była nowość, że ludzie tworzyli tego typu rodzaju kursy blogowe, gdzie można było nauczyć się pewnych rzeczy. No i to się bardzo fajnie rozeszło po mediach społecznościowych, po grupie e-commerce Polska i tak dalej, i tak dalej. No ale to jakby zebrało nam dopiero kilkaset, a przecież mówimy o kilku tysiącach maili, tak? No to po tej pierwszej fazie pierwszego tygodnia wpadliśmy na pomysł, aby zrobić paczkę e-commerce managera. Okazało się, że był to strzał w dziesiątkę, bo stworzyliśmy taką paczkę, która dawała bardzo szerokie możliwości e-commerce managerom do zarządzania swoimi kampaniami, czy to content marketingowymi, czy do kampaniami dotyczącymi PPC. Były tam różnego rodzaju skoroszyty. Jedna na przykład była do zbudowania content marketing planu dla sklepu internetowego, druga miała podpowiedzi jakie blog posty można by było napisać dla kilkudziesięciu branż, dla kilkunastu branż, przepraszam, kilkadziesiąt propozycji dla kilkunastu branż i miała tam też na przykład do tego, żeby tabelka do tego, żeby wyliczyć ROI, tak? Czyli ile pieniędzy ładujesz w PPC, ile wyjmujesz i jaki jest zwrot z inwestycji w takim wypadku, przy oczywiście zachowaniu jeszcze marżowości. I dzięki temu tą paczkę pobrało ponad 700 osób jednego dnia. Ponad 700 maili zebraliśmy. Właściwie każde odświeżenie w pierwszej fazie boomu to były pobrania i to było naprawdę tego bardzo dużo. Nikt wcześniej nie wpadł na taki pomysł, więc zbieraliśmy palemkę pierwszeństwa. To już też było tak, że pierwsze dwie publikacje, pierwsze dwa blog posty wyszły do audytorium, więc jakby ten brand awareness Elivo zaczął być budowany i ludzie widzieli, że ten dobry content, więc jakby zaufali nam, że ta paczka też będzie dobra i oczywiście ona była bardzo wysokiej jakości, więc zachęcam też do takich eksperymentów, także nie tylko e-booki, czy nie tylko Czy nie tylko jakieś checklisty, które są proste do wykonania i jakby ludziom się już to opatrzyło, tylko eksperymentowania z tego, co może być tym lead magnetem. Okazało się, że tam z tych zebranych maili, a potem jeszcze te osoby, jak zobaczyły tą paczkę, dystrybucja tej paczki została pogłębiona, więc wiele ludzi jeszcze później to zapisało się, że w konsekwencji zebraliśmy ponad 2000 maili. Oczywiście pomogli nam to w tym też partnerzy publikacji. Tutaj bardzo mocno oprócz influencerów działaliśmy z różnymi magazynami, które gdzieś tam są pokrewne z branżą, którą my reprezentowaliśmy i którą chcieliśmy reprezentować. I dzięki temu też zdecydowanie dużo osób pobrało tę paczkę, tak? Oczywiście to było w czasach, gdy zasięgi na Facebooku były dużo lepsze, ale my też nie wydaliśmy ani złotówki na reklamę, więc wydaje mi się, że ten wynik był mimo wszystko bardzo dobry. Dzięki współpracy i zbudowaniu takiego brand awareness w stosunku do Elivo ludzie zaufali, że to będą dobrej jakości materiały i zapiszą się na tego maila, tak? Do tej pory minęło 4 lata, przez bazę, którą wtedy zebraliśmy, naszymi klientami się stało co najmniej 15 osób z tej pierwszej bazy, tych 2000 maili. Być może nawet więcej, dlatego że mieliśmy takie sygnały, że lidy, które składały później zapytania, mówiły, że dowiedziały się od nas, od znajomego, który był kiedyś zapisany u nas na kursie, tak więc jakby mieliśmy świadomość tego, że przyszli klienci, ale nie jesteśmy w stanie ich do końca wyestymować, ilu tak na dobrą sprawę mogło być, bo scoring, który przejęliśmy, mówił, żeby weryfikować zapytania i te zapytania przerodziły się w klientów, ale najlepiej konwertowały nam i jakby nigdy tego nie pogłębiliśmy, bo nie mieliśmy nigdy mocy przerobowych, jak pisaliśmy w cudzysłowie zimne maile do tych osób, czyli jakby spersonalizowane maile do osób, które pobrały tego e-booka, tak? I to w cudzysłowie mówię zimne maile, bo ta praktyka jakby jest znana z cold mail, natomiast ci ludzie nas już znali i wyselekcjonowaliśmy sobie po scoringu osoby, które najczęściej czytają te artykuły, dzięki temu, że ta cała ta kampania była na MailChimpie. Sprawdziliśmy, kto najczęściej czytał nasze maile i dzięki temu właśnie mogliśmy zobaczyć, kto był najbardziej aktywny i pisaliśmy do tych najbardziej aktywnych i to jakby przyczyniło się do na 100 wiadomości. Mieliśmy bardzo dużo odpowiadań, mieliśmy na poziomie dwudziestu kilku procent odpowiedzi, tak? Nawet jeżeli ktoś nie był zainteresowany, to mówił, robicie super robotę, na teraz na chwilę obecną nie stać mnie, albo nie potrzebuję, albo już rozpocząłem współpracę, ale bardzo cenię to, co zrobiliście, tak? Więc odpowiadalność była bardzo wysoka. Tym bardziej to były maile spersonalizowane. No i też nie ukrywam, że ten cykl został tak skonstruowany, żeby ostatnie wydanie tego sześciotygodniowego cyklu zostało opublikowane w dniu targów handlu elektronicznego. No i o 6 rano w dniu targów, to był albo październik, albo listopad, nie pamiętam dokładnie, chyba październik. O 6 rano opublikowaliśmy ostatnią informację, tak, że czekamy na Was na stoisku targów handlu elektronicznego w Warszawie, organizowanych przez Fundację Polak 2.0 i powiem szczerze, że Nie sądziłem, że to może mieć tak duży wpływ na to, że ludzie będą podchodzili. Do dzisiaj pamiętam, że mieliśmy stoisko C2 i na to stoisko ludzie podchodzili i gratulowali nam genialnego cyklu. Na targach oczywiście bardzo dużo osób, którzy nie wiedzieli o tym cyklu, tak, bo na przykład nie używałem tak intensywnie mediów społecznościowych i ich to ominęło. Bardzo dużo osób, tam kilkadziesiąt osób się dopisało do tej listy tego kursu. No i oczywiście dzięki temu mogliśmy sobie zbić piątki z potencjalnymi klientami, podgrzać relacje, no i też porozmawiać z osobami, które potencjalnie będą zainteresowane naszymi usługami. Mało tego, na targach handlu elektronicznego spięliśmy jedną transakcję, która właśnie nie była przez sklep internetowy, tylko podeszła do nas agencja reklamowa, która była zapisana na ten newsletter i powiedziała, że bardzo dobry model robienia sobie klientów, organizacji sobie klientów przez właśnie połączenie e-mail marketingu i content marketingu właśnie w cyklach. No i powiem szczerze, gdybym teraz miał komuś doradzać, jak przeprowadzić taką kampanię, to mam dużo większą wiedzę, tak? I uważam, że w dzisiejszych czasach też da się to powtórzyć, ale to musi być coś więcej niż sam e-book, tak? Bardzo dużo firm, które nawet z nami współpracuje, uważa, że wydanie samego e-booka to już jest świat i ludzie i to jest koniec tego jakby wysiłku, który trzeba wykonać, aby zebrać klientów, tak? Oczywiście zaraz po ogłoszeniu publikacji i sporządzeniu e-booka już mamy do czynienia z klientami potencjalnymi i można już nawet wtedy zacząć podgrzewanie, ale jeżeli nie będziemy robili tego systematycznie, nie będziemy skontynuowali tego cyklu, którego e-book powinien być początkiem jakimś, to nigdy to nie wyjdzie, tak? Jakby podgrzanie na zasadzie wypuszczasz e-booka i piszesz od razu potem wiadomości do osób, które przeczytały tego e-booka albo nie przeczytały, tylko pobrały właściwie, no to jest zbyt krótka ścieżka, żeby ktoś podjął decyzję. Bardzo zachęcam do takiego czegoś, żeby przez jakiś czas robić jakąś sekwencję mailową, co kilka dni, co tydzień, opublikować kilka treści, nawet na blogu i dopiero później zobaczyć sobie w scoringu naszego programu do wysyłki maili, kto najczęściej, kto był najbardziej zaangażowany i do tych osób nawet bezpośrednio napisać, albo nawet pokusić się i zrobić telefon, tak, żeby zobaczyć, jak wyjdzie taki eksperyment, że zadzwonimy i przedstawimy się jako osobę, która tworzą ten materiał i że widzimy, że jakby intensywnie pan czyta, tak, i jakby ta osoba może powiedzieć, że jest jej miło, że jakby ktoś na to zwraca uwagę. Raczej nie powinna być zaskoczona, że dzwonimy, tak jakby, tym bardziej, że zostawialiśmy mail, więc taki chłodny telefon wykonać, chłodny, już bardziej podgrzany właściwie, telefon wykonać i zobaczyć, czy ta osoba nie będzie zainteresowana współpracą. Podsumowując ten dzisiejszy materiał, zebranie 2000 maili pomogło nam bardzo mocno ocieplić wizerunek, wypozycjonować nas na lata, tworzyć bardzo silny brand awareness w stosunku do agencji Elivo, kończąc na tym, że przyczyniło się to też do pozyskania klientów, których później z jakimś tam efektem dogrzaliśmy, podgrzaliśmy i udało nam się z nimi zakończyć transakcję. Oczywiście to też przyczyniło się do innych pośrednich korzyści, czyli o tym, żeby być rozpoznawalnym w środowisku, w branży i dzięki temu, jeżeli ktoś szukał wykonawców takich jak my, nawet ci, którzy z nami nie współpracowali, oznaczali nas na grupach, że na przykład Michał Bąk czy agencja Elivo to są godni partnerzy do realizacji tego projektu. Mam nadzieję, że tym materiałem nieco Ci pomogłem. Mocno mam nadzieję, że te materiały, które tworzymy, przyczynią się do tego, że coś zmienisz w swojej firmie. Dzięki bardzo, do usłyszenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam.